Sezon ósmy startuje już za kilka tygodni, a my mamy coraz więcej przecieków właśnie na jego temat. Siemano mordeczki, z tej strony Hexo, a w dzisiejszym filmie przedstawię wam wszystkie przecieki na temat sezonu ósmego. Także koniecznie oglądajcie ten film do końca, a jeżeli jesteś nowy na tym kanale, to koniecznie zasubskrybuj go wraz z dzwoneczkiem. No i jeżeli chcesz więcej tego typu filmów, to również strzel tutaj łapeczkę do góry. Jeszcze na początek przypominam o moim kodziku w sklepie z przedmiotami, a najdokładniej Hexo trzydzieści dwa. Gdybyście go wpisali, to byłoby mi naprawdę miło. No już bez przedłużania, zapraszam was do oglądania. Także teraz coś na temat obecnego sezonu, a najdokładniej skin Mortiego. Także w karnecie bojowym tego sezonu został dodany Rick, no i nie było Mortiego. No i teraz mamy właśnie odkrytego skina Mortiego, ponieważ po ostatniej aktualizacji właśnie takowy pojawił się w plikach gry. No i cały jego zestaw będzie wyglądał tak i możliwe, że nawet jak już to oglądacie, to cały zestaw jest w sklepie z przedmiotami, także wydaje mi się, że naprawdę spoko. I tym bardziej to naprawdę ciekawe, że Morty jest właśnie na skinie takiego robota. Lecz ogólnie Morty jest naprawdę niski, jak i w serialu, no to w Fortnite też by musiał być niski i wiadomo, Epic Games nie chce tworzyć skina, który będzie jakoś pay to win, także dodało mu robota, żeby ten skin był w miarę normalnie, że tak powiem, dostosowany pod inną wielkość skinów, także dlatego jest on na właśnie robocie, który przy okazji również jest z serialu. A teraz przejdźmy sobie do przecieków na sezon ósmy i moi drodzy, jest ich naprawdę dużo i od ostatnich filmów no to się ich jeszcze troszeczkę nazbierało, także naprawdę jest warto oglądać ten film i ogólnie no to cały przeciek od tajemniczego gościa z Reddita jak na razie okazuje się prawdziwy i rzeczywiście w większości rzeczy się sprawdza, a na samym początku mało kto mu wierzył. I ogólnie, moi drodzy, no to o tym już mówiłem niejednokrotnie, ale sezon ósmy ma w sobie zawierać właśnie określenie The Sideways i ogólnie no to właśnie wtedy mają zostać wprowadzone potwory, na których będziemy mogli jeździć i to jest w sumie całkiem prawdopodobne, ze względu na to, że w sezonie piątym pojawił się piasek. Była to funkcja, dzięki której mogliśmy poruszać się właśnie poprzez piasek po mapie. W sezonie szóstym zostały wprowadzone zwierzęta, a w sezonie siódmym zostało wprowadzone U F O i ogólnie no to z tym U F O naprawdę wiele opcji. Także w sezonie właśnie ósmym mogłyby zostać wprowadzone potwory, na których będziemy mogli jeździć. I całość wydaje się naprawdę, że tak powiem, prawdopodobna. No i teraz mamy skina Willa Smitha. No i po ostatniej aktualizacji również ten skin został odkryty. No i moi drodzy, nie wiadomo, czy pojawi się on jeszcze w tym sezonie, czy dopiero w następnym. Ze względu na to, że tak naprawdę ten skin może się pojawić w każdej chwili. Nawet jutro, pojutrze, za tydzień, a może na przykład w następnym sezonie. Tego dokładnie nie wiemy, lecz również takowy skin został ujawniony. Następną rzeczą jest powrót Kevina. Jest to już praktycznie w stu procentach potwierdzone, chociażby przez tajemniczego leakera, który dał nam ten przeciek i jak na razie wszystko się sprawdza. I napisał on, że pod koniec tego sezonu, czyli sezonu siódmego, będzie event, w którym będzie coś związanego z Kevinem, dzięki czemu on powróci. I jak na razie no to wszystko na to wskazuje, chociażby w evencie Ariany Grande mieliśmy małego easter egga, w którym mieliśmy Kevina na jednej z obecnych miejscówek w, na obecnej mapie i przy okazji na nowym trybie oszuści mamy również mini Kevina, który sobie, że tak powiem, leci po całej mapie. Także jak na razie wszystko zaczyna się sprawdzać i Epic Games daje nam takie małe podpowiedzi w postaci easter eggów I no rzeczywiście pod koniec tego sezonu zapewne będzie jakiś event, no i tutaj możemy się spodziewać tego, że będzie on związany właśnie z po prostu Kevinem. No i mamy kolejnego skina, który wyciekł po ostatniej aktualizacji. Jest to skin J Balvinsa. I ogólnie, moi drodzy, no to wygląda on tak, jak teraz widzicie na ekranie. Jest on według mnie naprawdę ładny. Sam osobiście jakoś zbytnio, nie wiem, nie słucham tego rapera, bo jest to chyba z tego co wiem raper, a bardziej w sumie wykonawca muzyczny. I miał on już w sumie nawet swój koncert w Fortnite, lecz w trybie królewskiej imprezy i gracze stwierdzili, że no nie był on jakiś taki mega jak chociażby koncert Ariany czy Travisa. Także Epic Games nie dało za wygraną, no i po prostu wprowadzili jego skina jak na razie tylko do plików i to jest skin, który również został odkryty po ostatniej aktualizacji, więc możliwe, że Epic Games szykuje jakiś może większy koncert właśnie J Balvina, a możliwe, że po prostu ten skin niedługo pojawi się na zwyczajnie świecie w sklepie z przedmiotami. Teraz naprawdę fajny przeciek odnośnie nadchodzącego trybu, a najdokładniej Open World. I moi drodzy, będzie to tryb, który najprawdopodobniej no, będzie polegał na jakichś klasach, ponieważ na całym, że tak powiem, grafice prezentującą ten tryb mamy tutaj właśnie bananka, który ma różdżkę, mamy Jonesiego, który trzyma miecz, rybkę, która trzyma, że tak powiem, tarczę oraz panią właśnie przytulankę, która ma łuk. Co może oznaczać, że chociażby bananek ma klasę po prostu czarodzieja, Jonesy ma klasę jakiegoś rycerza, następnie ryba ma klasę jakąś bardziej defensywną, a właśnie pani przytulanka ma nadzwyczajnie w świecie po prostu łucznika. I możliwe, że właśnie na tym będzie się opierał ten tryb i całość ma się wprowadzić dopiero w sezonie ósmym, także naprawdę spoko. Tym bardziej, moi drodzy, to będziemy tam mieli totalnie nową mapę i odkryto nawet nazwę niektórych miejscówek i wyglądają one naprawdę ciekawie, także no myślę, że tutaj nadzwyczajnie w świecie pozostaje nam tylko i wyłącznie czekać. I teraz kolejny skin, który został odkryty po ostatnim update'cie. Jest on naprawdę podobny do Gugimona, jest to chyba jakiś jego brat czy coś takiego, zbytnio się nie znam, ale ogólnie to ten skin również może się pojawić w każdej chwili w sklepie z przedmiotami. Lecz jak wiemy, Epic Games lubi niektóre skiny trzymać naprawdę długo w po prostu plikach gry, także miejmy taką nadzieję, że ten skin wyjdzie dopiero w sezonie ósmym. Tym bardziej no to właśnie skin z przyszłej ekipy został odkryty i będzie on wyglądał tak. Jest to chyba pierwszy raz, kiedy jakiś skin po prostu z całej ekipy wycieka i ogólnie no to, moi drodzy, wydaje mi się, że są naprawdę spoko. Jeżeli kupujecie ekipę Fortnite co miesiąc, to właśnie możecie się spodziewać takiego skina w następnym miesiącu, także taka informacja dla tych, co się właśnie tą ekipą interesują. Tym bardziej na sezon ósmy zostały odkryte chociażby już trzy miejscówki, a najdokładniej piramida, kostki oraz miejsce rozbicia się. No i moi drodzy, co do piramidy, to zapewne będzie to jakaś miejscówka, gdzie będzie nadzwyczajnie w świecie piramida, dużo piasku i tak dalej. Co do kostek, to zapewne będzie to coś związanego z Kevinem, a co do miejsca rozbicia się, to myślę, że może mieć to jakiś wpływ właśnie z po prostu eventem, który odbędzie się pod koniec tego sezonu, także myślę, że to naprawdę spoko i o całości tak naprawdę przekonamy się dopiero w następnym sezonie, ale tak czy siak warto znać już nazwy tych miejscówek.
Teraz, moi drodzy, właśnie dwa nowe pakiety, które pojawią się w nadchodzących sezonach. I tak jak napisał Hypex na Twitterze, mogą być to pakiety, które pojawią się w sezonie ósmym, a może nawet w sezonie dziewiątym. Także pierwszy taki pakiet to Moss Legend i mamy tutaj Moss Bright Bomber, Moss Omega oraz Moss Knight, a drugi właśnie taki pakiet to Shadow Legends dwa i mamy tutaj Shadow Dream, Shadow Kuno oraz Shadow Kenny. I moi drodzy, no to wydaje mi się, że jest to naprawdę spoko i co do tego Moss Legend packa, to nie mam absolutnie pojęcia, jak będzie wyglądał, a co do Shadow Legends, no to jest to po prostu kolejny właśnie pakiet, gdzie będą skiny, które będą w takiej wersji mrocznej, także myślę, że to naprawdę spoko. Tym bardziej, moi drodzy, to nadchodzącymi skinami do Fortnite'a, nad którymi Epic Games pracuje, to Love Queen oraz Love King. I moi drodzy, są to skiny z ankiety i o tej ankiecie już wam mówiłem chociażby w ostatnim filmie o sezonie ósmym i są tam właśnie naprawdę przeróżne skiny od chociażby graczy. Są to w sumie tylko i wyłącznie koncepty i moi drodzy, wydaje mi się, że niektóre z nich rzeczywiście mogą się pojawić w przyszłości Fortnite'a. Następnym przeciekiem są to latające zwierzęta i tak jak pisze Hypex, w następnym sezonie mają pojawić się latające zwierzęta, które będą nam po wyeliminowaniu dawały chociażby bronie. Także myślę, że to jest naprawdę również spoko, a to, że będą dawały nam bronie, to wiąże się z tym, że zapewne będą miały troszeczkę więcej H P, tak jak chociażby rekiny. I obecnie na mapie też możemy znaleźć rekina, chociażby na samym środku i teraz po prostu po mapie zapewne będą latały jakieś, kurcze, zwierzęta, które będą nam dawały bronie. No i zapewne również będą nam one dawały to mięso, dzięki któremu będziemy mogli się leczyć. Teraz informacja na temat nadchodzącego Halloween. No i moi drodzy, pojawi się ono w następnym sezonie i ogólnie, no to zapewne powrócą po raz kolejny właśnie skiny halloweenowe i przy okazji, moi drodzy, no to również zombie. No i ma być nowy zombie, którego wyglądu jeszcze nie znamy, ale ma właśnie takowy nowy zombie być. Możliwe, moi drodzy, że powróci naprawdę wiele rzeczy w Halloween, ale dokładnych informacji jeszcze nie mamy właśnie na ten temat, także tutaj po raz kolejny musimy nadzwyczajnie w świecie poczekać, ale Halloween właśnie od strony Epic Games już niejednokrotnie było wykonane w naprawdę superowy sposób i mam nadzieję, że teraz tym razem również tak będzie. Pamiętacie może granatnik Kitka, który był dostępny kilka sezonów temu? I moi drodzy, tutaj dobra informacja, ponieważ ten ma właśnie powrócić w następnym sezonie, tylko w nieco zmienionej wersji. Chociażby ma on być legendarny, a nie mityczny, oraz mają tam też paść jakieś nerfy, żeby aż tak bardzo nie wybijał i tak dalej, ale tak czy siak ma powrócić i według mnie była to jedna z najzabawniejszych broni, ponieważ mogliśmy się nią chociażby totalnie, nie wiem, pobawić, szybko poruszać po mapie i według mnie była ona naprawdę spoko, także miejmy nadzieję, że właśnie takowy granatnik zostanie przywrócony i no, w nieco zmienionej wersji, ale to w sumie nie jest ważne, ponieważ tak czy siak, no, że tak powiem, sentyment zostanie i starzy gracze na pewno będą, że tak powiem, się cieszyli. Bryloczki do broni to coś, co jest już od naprawdę wielu sezonów w plikach gry, lecz ostatnio właśnie Epic Games zaktualizowało pliki tych breloczków, zostały dodane jakieś nowe wzory i tak dalej.
Także możemy się spodziewać tego, że w sezonie ósmym w karnecie bojowym będziemy mieli właśnie takowe bryloczki do broni dostępne. I w sumie nie wiem zbytnio, jak ma to nam pomóc, czy cokolwiek, ale jak najbardziej jest to taki fajny dodatek i wydaje mi się, że może być on naprawdę spoko, jeżeli chodzi o wygląd, bo raczej pod względem czegokolwiek takiego to nie będzie on. I wydaje mi się, moi drodzy, że wielu graczom się to naprawdę spodoba. I na sam koniec mamy Naruto. I moi drodzy, Naruto nie jest jeszcze potwierdzony w stu procentach, choć według właśnie wielu źródeł, chociażby Hypexa czy tajemniczego ziomka z Reddita, no to całość jest już potwierdzona. I właśnie Naruto, że tak powiem, już się zgodziło na kolaborację z Fortnite'em i Naruto pojawi się w następnym sezonie Fortnite'a. No i moi drodzy, no nigdzie nie dostaliśmy jeszcze oficjalnego potwierdzenia od Epica, ale jeżeli leakerzy, którzy są naprawdę wiarygodni, tak twierdzą, to możemy uznać, że Naruto pojawi się właśnie w następnym sezonie w karnecie bojowym. Także myślę, że to jest informacja dla jednych słaba, dla jednych niesłaba. W komentarzu możecie dać znać. Mi to tak naprawdę obojętne. Według mnie całkiem w sumie spoko, że zobaczymy Naruto w karnecie bojowym. I no, nie jest to jakaś zła informacja, okej? No i co, moi drodzy, tak naprawdę więcej informacji jak na razie nie mamy, ale tak czy siak przedstawiłem wam naprawdę wiele informacji, chociażby o nowych trybach, o naprawdę wiele jakiej ilości pakietów, jakichś skinów i tak dalej, i tak dalej. Także myślę, że możecie zostawić za to łapeczkę w górę pod tym filmem. No i co, moi drodzy, jeszcze przypominam o moim kodziku w sklepie z przedmiotami, a najdokładniej hexo trzydzieści dwa. Jeżeli obejrzałeś ten film do końca, to w komentarzu napisz przecieki, a ja przypnę ci serduszko. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!